Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
W dotychczasowych odcinkach poznaliśmy fundamenty ekonomii, czyli teoretyczne zasady, które rządzą światem dookoła nas. Dowiedzieliście się, jak działa człowiek, jak działają wymiany, po co powstał pieniądz. Dowiedzieliście się, jak działa rynek i jaką funkcję ma cena. Teraz przejdziemy do tej bardziej praktycznej części. Wykorzystamy te narzędzia, które poznaliśmy wcześniej, do tego, aby przyjrzeć się rzeczywistym problemom i sprawom gospodarczym. Zaczniemy od jednego z najbardziej fundamentalnych pytań ekonomii. To znaczy, dlaczego niektóre kraje, niektóre gospodarki, niektóre narody są bogate, a niektóre biedne? Dlaczego przykładowo w dwa tysiące piętnastym roku Kanadyjczyk wyprodukował w cztery dni swojej pracy tyle, ile przez cały rok mieszkaniec Burkina Faso? Mateusz Urban, zapraszam na siódmy odcinek Fundamentów Ekonomii. Pytanie, które przed chwilą podstawiłem, jest jednym z najważniejszych w świecie ekonomii. Pierwszy prawdziwy, nowoczesny traktat ekonomiczny, czyli wydane w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku dzieło napisane przez szkockiego ekonomistę wspomnianego już wcześniej w serii Adama Smitha, nosiło tytuł Bogactwo narodów. To znaczy Smith zastanawiał się, jakie czynniki sprawiają, że jedne narody mogą prosperować, a inne są biedne. Które czynniki wpływają na to, że jedne narody mogą gromadzić bogactwo, a drugie na dziesiątki lat mogą być pogrążone w nędzy. Ekonomista Robert Lucas, jeden ze zdobywców Nagrody Nobla, stwierdził kiedyś, że jeśli ktoś zacznie zajmować się problematyką wzrostu gospodarczego i jego przyczyn, to na dobrą sprawę ciężko zacząć myśleć o czymkolwiek innym. Ale zacznijmy, zacznijmy od początku. A na początku była bieda. Ludzie od zarania cywilizacji żyli na granicy śmierci głodowej. Dochód około pierwszego roku naszej ery, czyli mniej więcej w czasach życia Jezusa, wynosił około sześćset dolarów w przeliczeniu na, na dolary dzisiejsze i pozostawał na tym poziomie przez następne około tysiąc pięćset lat. W najbardziej rozwiniętym kraju w tysiąc siedemsetym roku, czyli, czyli Wielkiej Brytanii, dochód na głowę wynosił tylko niewiele ponad dwa tysiące dolarów. To znaczy minęło praktycznie tysiąc siedemset lat, a dochód wzrósł dwukrotnie, może, może trzykrotnie. Myślę, że dla Was to, co mówię, może być pewnym zaskoczeniem. Jesteśmy przyzwyczajeni do patrzenia na rozwój cywilizacji jako, jako pewną falę, zwyżki i pewne spadki.
Myślimy o Cesarstwie Rzymskim jako o cywilizacji, która była bogata i oczywiście w porównaniu z czasami przed i nawet bezpośrednio po była, ale mimo wszystko dochód przeciętnego człowieka wciąż oscylował wokół sześciuset do siedmiuset dolarów. Trzeba zwrócić uwagę i położyć szczególny nacisk na to, że aż do osiemnastego dziewiętnastego wieku około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent mieszkańców nawet samej Europy była zatrudniona w rolnictwie i to rolnictwo i płody rolne były tym dochodem, o którym, o którym teraz mówię. Oczywiście była klasa rzemieślnicza, ograniczona, zwykle obecna tylko, tylko w miastach i w ograniczonym stopniu na terenach wiejskich, byli kupcy, ale to było kilka, może do dziesięciu procent całego społeczeństwa. To, że wydaje nam się, że niektóre epoki, jak na przykład oświecenie, również były, były bogatsze, jest spowodowane tym, że osoby i tylko osoby, które należały do warstw wyższych, były w stanie przekazywać nam relacje, które jesteśmy w stanie dzisiaj, jak na przykład Goethe w Cierpieniach młodego Wertera. Możemy zobaczyć, że, że bohater, bohater tej książki żyje na relatywnie wysokim poziomie. Nie widzimy dookoła pracy, pracy wszystkich chłopów, którzy, którzy musieli pracować na, na jego utrzymanie. Jeśli spojrzycie na wykres po mojej prawej stronie, to zobaczycie coś, co najbardziej chciałbym podkreślić w tym odcinku, to znaczy stagnację niemal od początku ery aż do osiemnastego wieku. Praktycznie od początku naszej ery aż do osiemnastego wieku królowała tak zwana pułapka maltuzjańska, czyli zjawisko opisane przez brytyjskiego ekonomistę Thomasa Malthusa, który zauważył, że ludzkość rozmnaża się w tempie geometrycznym, to znaczy jeśli wystarcza odpowiednio dużo żywności. Zwróćcie uwagę na to, że, że dziewięćdziesiąt procent osób jednak jest zatrudnionych na wsi, to w tym momencie dochodzi do, do zubożenia względnego ludzi, ponieważ więcej, więcej osób konsumuje tą żywność, a sam, sam przyrost, sam postęp techniczny w rolnictwie jest na tyle wolny, że nie jest w stanie utrzymać tej zwiększonej populacji, przez co dochodzi do niedożywienia, głodu, populacja znowu, znowu spada i cykl zaczyna się od początku. Bardzo ciekawym zjawiskiem, które zaobserwowano w Wielkiej Brytanii zaraz po epidemii czarnej śmierci, czyli epidemii dżumy, która zmniejszyła populację wysp z ośmiu do nieco ponad czterech milionów, czyli Prawie co drugi mieszkaniec wysp zmarł przez tą, przez tą chorobę podczas tej plagi. Zaobserwowano wtedy względny wzrost dochodów ludzi o, o jedną trzecią, ponieważ mniej osób konsumowało dochody, czyli płody rolne z rolnictwa, przez co na głowę przypadało więcej, więcej żywności i tym samym więcej dochodu. Przenieśmy się teraz do czasów współczesnych. Wy nie musicie już martwić się głodem. Nie tkwimy już w pułapce maltuzjańskiej, a już na pewno nie regiony takie jak Europa Zachodnia, Stany Zjednoczone czy Japonia. Znów odsyłam Was do, do wykresu po prawej. Zobaczycie tam ogromne wzbogacenie, bezprecedensowe, jeśli chodzi o, o historię ludzkości, gdzie przez ostatnie dwieście do dwieście pięćdziesiąt lat, w zależności od regionu, wzbogaciliśmy się kilka, a nawet kilkanaście razy. To znaczy, że Wy, pracując przez miesiąc, bądź nawet krócej, jak trzy dwa tygodnie, jesteście w stanie wyprodukować towary i usługi o wartości porównywalnej do produkcji rolnej chłopa, rocznej produkcji rolnej chłopa z siedemnastego wieku. W Europie Zachodniej średnio ten dochód wynosi już ponad dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy dolarów na, na głowę. Skontrastujcie to z sześciuset dolarami na początku naszej ery, czy dwoma tysiącami dolarów w osiemnastym, dziewiętnastym wieku, czyli dwieście, dwieście lat temu. Możemy więc zadać pytanie, co stało się takiego, że nagle ludzkość wyrwała się z tej pułapki maltuzjańskiej i w konsekwencji my nie musimy już bać się o śmierć głodową. Wszystko zaczęło się w Wielkiej Brytanii i chodzi o tak zwaną rewolucję przemysłową. Wielka Brytania była dość specyficznym krajem, patrząc na całą Europę i w porównaniu zwłaszcza do Europy kontynentalnej. Feudalizm został zniesiony stosunkowo wcześnie, bo już po tak zwanej wspaniałej rewolucji pod koniec siedemnastego wieku. Wielka Brytania już wtedy zaczęła rozwijać handel i, i wymianę handlową przez rozbudowę swojej, swojej floty morskiej. Oczywiście dużą, może nawet kluczową rolę w tym procesie brało to, że ludzie mieli skłonność do tego, żeby wymyślać nowe metody produkcji, rozwijać technologie, ponieważ prawa własności były tak mocno ugruntowane, że mogli być pewni tego, że osiągną z nich zysk. Jeśli porównacie to z sytuacją, dajmy na to, chłopa z Europy średniowiecznej, który pracuje na swojego pana, który nie ma żadnej motywacji do tego, żeby polepszać swoje techniki produkcji, zwiększać jej jakość i ilość, ponieważ niezależnie od tego, ile by nie wyprodukował, to i tak pan przejmie całą korzyść z tych, z tych wynalazków. I to historycy i historycy ekonomii podają jako jeden z głównych powodów tej stagnacji, którą widzicie po prawej stronie. To znaczy nie było ekonomicznych zachęt ani żadnych korzyści dla przeciętnego człowieka, potencjalnego przedsiębiorcy do tego, żeby inwestować w nowe technologie i tym samym podnosić produkt czy dochód swój i swojej społeczności. Wielka Brytania od wieku siedemnastego przez osiemnasty umożliwiła coś takiego. Silnik parowy to, to jedno z najważniejszych odkryć i wynalazków, które w Wielkiej Brytanii powstało. Już w osiemnastym wieku rozpoczyna się proces migracji ludzi ze wsi do miast. Jest to spowodowane właśnie nowymi odkryciami, nowymi technologiami w rolnictwie, które pozwalają wyrwać się z tej pułapki maltuzjańskiej, odłożyć więcej jedzenia i pozwolić ludziom na pracę już nie tylko na roli, ale też w fabrykach. Rosną wielkie miasta przemysłowe. W Wielkiej Brytanii to Manchester czy, czy Leeds, gdzie pierwsi przedsiębiorcy, kapitaliści zatrudniają tych do niedawna jeszcze chłopów przy produkcji o wiele bardziej złożonej, o wiele bardziej produktywnej, przy produkcji ubrań, które na ten moment stanowią jeden z najbardziej pożądanych towarów, który staje się praktycznie z dnia na dzień, z dekady na dekadę coraz bardziej dostępny. Powtórzmy jeszcze raz. Rewolucja przemysłowa umożliwiła akumulację kapitału na niespotykaną dotąd skalę. Migrujący chłopi zostali zatrudnieni w fabrykach, przez co ich produktywność skokowo wzrastała. To napędzało zyski tych przedsiębiorstw, które były następnie reinwestowane, technologia była ulepszana i tak krok po kroku budowano kapitalizm przez cały dziewiętnasty wiek, początek dwudziestego wieku, aż do dwudziestolecia międzywojennego, w którym ten proces został nieco, e, nieco zahamowany. Jakie wnioski płyną z rewolucji przemysłowej, jeśli chodzi o lekcje na dzień dzisiejszy? Dlaczego niektóre kraje są biedne, a niektóre bogate? Dlaczego Korea Południowa, mimo identycznego położenia geograficznego, Takiego samego praktycznie składu etnicznego jak Korea Północna, jest od niej wielokrotnie bogatsza. Hipotez na ten temat jest mnóstwo. Tutaj trwa zażarta dyskusja między różnymi ekonomistami i każdy z proponentów różnych wyjaśnień tutaj akcentuje troszeczkę inną rzecz. Niektórzy mówią o różnicach w samej kulturze. Bardzo popularnym na początku dwudziestego wieku był, była praca niemieckiego socjologa Webera, który mówił o różnicach kulturowych pomiędzy protestantyzmem i katolicyzmem, jeśli chodzi o samą kulturę pracy, co mogłoby wpływać na sam dobrobyt i wzrost gospodarczy. Niektórzy akcentują różnice geograficzne, ale tak jak powiedziałem przed chwilą z Koreą, wydaje się być to falsyfikowane przez ten i pewnie jeszcze wiele innych przykładów. Jednak poglądem, który zdaje się być coraz bardziej dominujący i coraz bardziej przekonujący w mojej opinii, jest ten, który mówi o instytucjach, to znaczy instytucjach bardzo szeroko pojętych, jeśli chodzi o prawa własności, które, jak pamiętacie, w Wielkiej Brytanii były bardzo dobrze ugruntowane i zagwarantowane. To znaczy pewnym systemie i prawnym, i społecznym, który umożliwia nam korzystanie z owoców naszej pracy, owoców naszej pomysłowości, owoców e, przedsiębiorczości, który pozwala nam inwestować i czerpać z tego zysk, poszukiwać nowych sposobów na produkcję, dystrybucję, na reklamę i być własnym, e, być osobą, która jest w stanie czerpać z tego korzyść. Nie tak jak w tym momencie dzieje się w państwach afrykańskich, gdzie i tak większość tego dobrobytu, który mógł, mogłoby wytworzyć społeczeństwo, jest przejmowana przez lokalnych watażków, czy nawet demokratycznie wybranych prezydentów. Krajem, który wydawał się i wydaje się dalej modelowym przykładem, który pokazuje, jak dobrze ugruntowane instytucje społeczne, prawne, dobrze funkcjonujący system polityczny, względnie dobrze powiedzmy, w porównaniu z innymi krajami, zagwarantowane prawa własności, wolność, wolność do podejmowania wysiłków, to Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone, które w dniu podpisania Deklaracji Niepodległości mogły poszczycić się P K B, czyli produktem krajowym per capita, czyli na osobę w wysokości dwóch tysięcy dolarów rocznie, która to wielkość wzrosła ponad trzydzieści razy aż do dnia, aż do dnia dzisiejszego. To pokazuje skalę Zmian, jakie mogą zajść przy dobrze zorganizowanym państwie, które jest w stanie sprawnie rozstrzygać spory między kontrahentami, między, między ludźmi, które jest w stanie gwarantować prawo własności i pozwalać ludziom działać, pozwalać ludziom podejmować wysiłki, żeby zwiększać swój dobrobyt i tym samym dobrobyt społeczności. To tyle, jeśli chodzi o perspektywę historyczną rozwoju, rozwoju gospodarczego. Oczywiście temat jest obszerny. Jeśli będzie na to zapotrzebowanie i chęć z Waszej strony, to jestem, jestem skłonny rozwinąć może poszczególne części, czy w podziale geograficznym na różne, na różne kraje, czy jeśli chodzi o różne koncepcje, hipotezy związane z, ze wzrostem gospodarczym. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam Was do zadawania pytań w komentarzach. Jeśli chcecie, żebym rozwinął którąś z myśli, oczywiście jestem, jestem jak najbardziej skłonny, skłonny to zrobić. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, odwiedzania mojego profilu na Facebooku i widzimy się w odcinku kolejnym, w którym opowiem Wam już o makroekonomii bardziej krótkookresowej, to znaczy jak gospodarka działa, jak się rozwija już na przestrzeni kilku, kilku lat, niekoniecznie, niekoniecznie stuleci. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.